Jednym z większych prezentów, który otrzymałam od Jezusa w ostatnim czasie, jest Szkoła Uwielbienia, projekt Przebudzenie w Warszawie. I o tym będzie dziś. Kochani, jak Wam mija piętnaście minut uwielbienia, podzielcie się ze mną. Powiedzcie, czy uwielbiacie. Dajcie znak, że żyjecie, że jesteście. U mnie intensywnie, jeśli chodzi o piętnaście minut uwielbienia, wiernie staram się to czynić, ale no wiadomo, są lepsze i gorsze dni, kiedy mam siłę, czy coś tam, czy jakieś uczucia, emocje za tym idą, ale staram się jakby zostawiać to gdzieś na boku, żeby Pan był pierwszy. No i staram się być wierna temu postanowieniu, bo tak jak już mówiłam, widzę w swoim życiu ogromne owoce. Chcę powiedzieć, że właśnie jednym z takich owoców, uważam, że jest to naprawdę owoc uwielbiania w moim życiu, jest Szkoła Uwielbienia w Warszawie, której pierwszy rok zakończyłam właśnie w niedzielę. I chcę się z Wami krótko podzielić tym wydarzeniem w moim życiu, a, raczą, a, raczą, <laughs> a raczej serią wydarzeń. Mianowicie to było tak, że zobaczyłam w internecie reklamę Szkoły Uwielbienia, chyba na Facebooku, czy gdzieś mi wyskoczyło. I akurat wtedy był taki filmik wrzucony Michała Króla, który mówił taką krótką zajawkę, coś w stylu, jeśli czujesz się niezrozumiany w uwielbieniu, jeśli czujesz, że nie masz z kim uwielbiać, czujesz, że sam to niesiesz na barkach, coś takiego, to przyjedź do nas. I pomyślałam sobie, że to jest absolutnie o mnie. I, i no stwierdziłam, że warto by się było zapisać. Weszłam na stronę, zaczęłam tam czytać, co to w ogóle jest, o co to chodzi, że są zjazdy raz w miesiącu, że są różne moduły, że będą nas rozwijać w różnych tam płaszczyznach. No, naczytałam się, uzyskałam wiedzę i zostawiłam to, bo jakoś tam powiedziałam chyba z dwóm osobom o tym we wspólnocie mojej, bo czułam, że Pan mnie tam zaprasza. Ale jakoś tak to potem odłożyłam, pomyślałam sobie, że gdzie ja tam będę sama jeździć do tej Warszawy, że coś tam, coś tam, takie wiecie, jakieś bzdurne argumenty.
I kiedy w sierpniu, jakoś to było chyba końcem sierpnia, miałam taki gorszy dzień, bo to zaczynał się nowy rok szkolny, tysiąc rzeczy na mnie spadło. No i ogólnie czułam się jakoś mm, tak psychofizycznie gorzej. I pamiętam, że jak leżałam na łóżku, taka zdołowana, to napisał do mnie właśnie Filip, którego serdecznie pozdrawiam tutaj, z mojej wspólnoty, to co, Wiota, jedziemy na szkołę uwielbienia? No i ja wtedy mu mówię, że no nie wiem, że coś tam, ale słuchajcie, jak on mnie o to zapytał, to wtedy wstąpiła we mnie nadzieja. Ja nagle poczułam nadzieję, nagle sobie pomyślałam, kurczę, jakby się otworzyły jakieś drzwi przede mną. Nie um-, nie umiem tego jakby tak określić, no bo nic się nie wydarzyło, ale w moim sercu się zapaliła taka nadzieja. No i mu mówię, no dobra, nie? No dobra. No i zapisaliśmy się. E, absolutnie przecudowne było to, że w pierwszy dzień, w pier-, podczas pierwszego zjazdu, jak po raz pierwszy pojechaliśmy tam, to już w autobusie miejskim w Warszawie poznaliśmy ludzi, znaczy poza autobusem, ale oni byli w tym autobusie dość charakterystyczni, ponieważ, ponieważ, <laughs> ponieważ dużo się śmiali. I wśród nich była jedna też dość charakterystyczna postać, która tam, że tak powiem, ciężko było ich nie zauważyć. I kiedy wysiedliśmy z tego autobusu wszyscy pod, na tym samym przystanku, no to ja zagadałam do tych osób. Okazało się, że oczywiście jadą na szkołę uwielbienia i że są z Krakowa. Ze wspólnoty mojej przyjaciółki, znaczy wspólnota jest Boga, ale moja <laughs> przyjaciółka jest tam liderem. I właśnie z serca Boga w Płaszowie są te osoby i po prostu się z nimi zaprzyjaźniliśmy w trakcie tego <laughs> wyjazdu. I to było takie sweet, że później już jeździliśmy sobie razem na tą szkołę i naprawdę no, Pan Bóg jakoś tak stworzył takie nowe przyjaźnie, nowe przestrzenie. To jest coś cudownego dla mnie. Więc ten czas Szkoły Uwielbienia to właśnie czas wielkich prezentów od Pana Boga. Jednym z nich to, tak jak już powiedziałam, to są nowe przyjaźnie, ale też nowe perspektywy, które Pan Bóg otworzył przede mną i niezwykła praca ze Słowem Bożym, która mocno przemieniała moje serce i re- rezonowała jakby tak we mnie. I no dobra, do rzeczy. Więc w trakcie Szkoły Uwielbienia, oprócz tego, że były zjazdy, sześć zjazdów raz w miesiącu w sobotę, to mieliśmy też spotkania zdalne. Można było się zapisać na jakiś konkretny moduł, że ktoś chciał, nie wiem, na przykład rozwinąć się w śpiewie, to mógł się na to zapisać. Ktoś chciał uwielbiać flagami, mógł się na to.
No, ktoś chciał się rozwi- rozwinąć w liderowaniu, mógł na to, nie? Takie, no różne były tam jakby przestrzenie, w których można było się rozwijać, ale były też programy, w których można było uczestniczyć i jednym z programów było właśnie, program nosił tytuł czternaście kroków do bliskości z Bogiem. Była to praca z psalmami, czternaście psalmów stopni. Pracowaliśmy z tymi psalmami tak, że na jeden tydzień był jeden psalm. I po prostu Marta Miłuńska, która, którą również serdecznie pozdrawiam i która stworzyła ten program, łączyła się z nami raz w tygodniu w poniedziałek rano. Czytaliśmy sobie wspólnie ten psalm, mieliśmy do tego takie jakby krótkie wprowadzonko, a później już pracowaliśmy sami, z, rozważając poszczególne wersety tego psalmu i Marta pisała nam do tego rozważania. Takie no może, nie wiem jak to nazwać, bo rozważania brzmią tak to trochę nie do końca, tak nie, nie o to chodziło. Chodziło o to, żeby właśnie pracować ze słowem, czyli były to może pomoce, które pomagały nam wejść w to słowo głębiej, odnaleźć pewne przestrzenie w tym słowie, których mogliśmy na przykład y, wcześniej nie zauważać, no po prostu praca ze słowem. Powiem wam, że to absolutnie y, mi pomagało. I najciekawsze było to, że ten program pomógł mi spotkać się z Bogiem na nowo, pomógł mojemu sercu otworzyć się bardziej na Pana po różnych trudach i doświadczeniach ostatnich lat, jakichś takich ciężkich doświadczeniach też w Kościele. Pomógł mi, pomogło mi się to jakby spotkać z Bogiem na nowo, że moje serce na nowo przy, przylgnęło do Pana Boga. To jedno, a dwa, coś, co, co znam i z głoszenia, i z tego, jak Pan Bóg działa. Nie, nie było to, nie powinno to być dla mnie jakimś zaskoczeniem, a jednak Pan Bóg jest taki, że zawsze zaskakuje. To to, że to słowo tak super współgrało z tym, co ja przeżywałam. Że coś się wydarzało w moim życiu i pyk, odpowa, odpowa, odpowiedź w słowie. Nie wiem, przepraszam was, co ja tak dzisiaj tutaj się przejęzyczam. E, że coś się dzieje, coś się dzieje i klik, od razu odpowiedź w słowie, nie? Takie, no to było niezwykłe. Kurczę, naprawdę, aż jak sobie pomyślę o niektórych rzeczach, no na przykład takim jednym takim hardcorem było to, że miałam podczas tego programu, w trakcie tej pracy ze słowem miałam trudne wydarzenie też w swoim życiu i spadło na mnie, jakby to inaczej tego nie mogę nazwać, spadło na mnie zakończenie pe- pewnej ważnej dla mnie relacji i kiedy tak mocno to przeżywałam, pyk, słowo, <laughs> nie? Tytuł e, rozważania na dziś. E, jak radzić sobie z odrzuceniem.
No i myślę sobie, świetnie. Znaczy, wiadomo, było to trudne, nie? Teraz mi się mówi o tym w miarę łatwo, bo y, jakoś to sobie już tam, powiedzmy, przepracowałam, ale y, było to dla mnie trudne doświadczenie, ale Bóg od razu mi na nie odpowiedział. Więc to jest takie naprawdę fajne, nie? Że dużo takich rzeczy bym mogła opowiadać, które jakoś mnie tak budowały. I za to jestem przeogromnie wdzięczna Panu Bogu, przeogromnie, że prowadził mnie w tym słowie i że na nowo rozkochałam się w słowie i że na nowo chcę szukać ratunku, przepisu na życie i wszystkiego w Słowie Bożym. To za to jestem bardzo, bardzo Panu wdzięczna. No i też, że weszłam w modlitwę uwielbienia tak na nowo, całą sobą. W ostatnim czasie trudów moich duchowych, tam kilku lat wstecz, ciężko mi było tak wejść w modlitwę, jakby też i ciałem, i całą sobą, że coś mnie jakby tak trzymało ciągle. I pamiętam, że na pierwszych warsztatach, które tam mieliśmy zorganizowane, to były warsztaty modlitwy ciałem, ruchem. I to było coś w ogóle absolutnie nowego, nigdy czegoś takiego nie robiłam. I w ogóle jestem taką osobą, że ja nie, mimo że może jak ktoś mnie zna, to może tego nie wiedzieć, bo ja tego tak jakby po sobie nie pokazuję, ale mi jest ciężko wejść w takie z góry zaplanowane dynamiki. Ja tego strasznie nie lubię. Jak ktoś mi na przykład mówi, teraz wstań, podnieś rękę, obróć się dwa razy i powiedz coś tam, nie? To ja sobie myślę, ale dlaczego ja mam to robić? <laughs> Że nie lubię tego tak strasznie w to wchodzić, ale obiecałam sobie, zaczynając szkołę uwielbienia, że, że właśnie jakby przełamię tę barierę w sobie i po prostu wejdę w to, co mi zaproponują, żeby dać też Bogu szansę, żeby też w tej przestrzeni mógł podziałać w moim życiu. No i tak było właśnie na tym pierwszym zjeździe, że grali nam tylko muzykę i uwielbialiśmy ruchem samym, bez śpiewu, nie? I na początku było to dla mnie takie trudne, dla, nawet nie jakby tak psychicznie, że miałam, coś mnie wzbraniało, tylko fizycznie, że ja czułam takie obciążenie na swoim ciele, jakaś taka byłam pospinana, że ciężko mi było podnieść rękę do góry, ruszyć nią, bo miałam wrażenie, że ona jest taka ciężka. No ale powoli, powoli i w trakcie tych warsztatów pamiętam, że czułam, jak ze mnie schodzi to napięcie. I to było dla mnie coś niezwykłego, nie? Że skończyły się te warsztaty i ja czułam się lżejsza, że coś ze mnie zeszło. I sobie myślę, kurczę, ja się modliłam tylko ciałem, Nie, nawet no, to nie miałam nawet w głowie jakby, wiecie, jakichś wielkich słów, które bym zanosiła do Boga, no bo po prostu wykonywałam te ruchy i robiłam to jakby w takim geście modlitwy i mówiłam sobie w głowie, że to jest dla Pana, no ale skupiałam się nawet bardziej na tym ruchu, żeby go wykonać jakoś, nie? A Pan Bóg i tak no, w jakiś sposób mnie dotknął i też ufam, że no, zabrał coś mi, nie? Że uzdrowił mnie jakoś, że czułam się po prostu lżejsza, że to napięcie, które nosiłam na sobie, w, w jakiejś części zostało ze mnie zdjęte, nie? A potem Pan Bóg to kończył i, i ściągał dalej, dalej i ufam dziś, że po prostu, że przez wiarę <laughs> mówię to, że tego napięcia już nie ma. E, także no jestem wdzięczna Panu Bogu za ten czas. E, I gdybyście chcieli jakby więcej dowiedzieć się na temat szkoły, to zapraszam oczywiście do kontaktu ze mną. E, gdybyście mieli jakieś pytania, chcieli się coś dowiedzieć, to oczywiście powiem. E, dlatego, że mm, myślę, że ten czas jest, był dla mnie naprawdę błogosławionym czasem i nadal jest, mimo że pierwszy rok szkoły się skończył, to teraz y, ten warsztat, który dostałam i to, co dostałam, jest po to, żebym mogła tym iść i dalej służyć. Y, I tak też chcę czynić i naprawdę jestem wdzięczna Bogu, że poprowadził mnie taką drogą. Y, I po prostu no, polecam dziesięć na dziesięć modlitwę uwielbienia, kiedy to nie ja jestem ważny, kiedy to nie ja, moje problemy są ważne. One są ważne i, i dla Pana Boga są szalenie ważne, ale w momencie, kiedy ja skupiam się na Bogu, daję też Bogu szansę, żeby On zajął się mną. I to jest coś, czego wciąż się uczę i uczę i pewnie będę się uczyć do końca swych dni, ale bardzo się cieszę, że mogłam zrobić w tym uwielbieniu pójść krok dalej i widzę w sobie ten rozwój i jestem mega wdzięczna Panu za to. Dziękuję, kochani, że poświęciliście mi czas trzynastu, czternastu minut. Trochę was zagadałam. Życzę wam błogosławionego tygodnia. Stoję właśnie w samochodzie. Nie jadę <laughs> pod moją pracą cudowną, którą bardzo kocham. I, i odjeżdżam stąd już. <laughs> Błogosławionego czasu. Uwielbiajcie Pana razem ze mną. Z Bogiem. Trzymajcie się.